Jak zwykle w marcu ruszamy z coroczną waloryzacją świadczeń. W marcu tego roku emerytury i renty z ZUS wzrosną równo o 7%, bo tyle wynosi wskaźnik waloryzacji procentowej. Na przykład emerytura, która w lutym wynosi 2000 zł brutto, od marca będzie o 140 zł wyższa. Rosną także kwoty minimalnych świadczeń gwarantowanych. Minimalna emerytura, renta z tytułu całkowitej niezdolności do pracy, renta rodzinna czy renta socjalna od 1 marca będą wynosiły 1338 zł i 44 grosze brutto, czyli o prawie 88 zł więcej niż dotychczas. Przypominam, że w kwietniu Zakład Ubezpieczeń Społecznych będzie wypłacał emerytom rencistom również tak zwane trzynastki, czyli jednorazowe świadczenia pieniężne. Ponieważ wysokość trzynastki to jest tyle, co emerytura minimalna, to każdy może się spodziewać kwoty 1338 zł i 44 grosze brutto.